Nie każda animacja musi być genialna, nie każdy film musi być najlepszy, ale czasami wystarczy, że będzie dobrą animacją. I wystarczy, że jest oryginalny twórca, że będzie kłócił się kilkanaście razy z producentami, powie nie, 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 aż oni wreszcie powiedzą, no dobra, możesz to robić po swojemu. I tak dostajemy właśnie coś, co jest wyjątkowe w tym, że nie próbuje być zbyt dobre, zbyt trafiające do każdego możliwego Amerykanina i każdego dzieciaka na świecie, tylko po prostu dobra, dziwaczna animacja. I tak właśnie było z SpongeBob, pierwszym filmem Sponge'a Kanciastoportego, który w dwa tysiące czwartym roku wyszedł, trafił do kin i mimo tego, że oczywiście nie zawojował ani rynku Blu-ray, ani rynku D V D, ani kin, nawet recenzentów specjalnie nie przekonał, to okazał się filmem klasycznym, po prostu dobrą animacją, która dokładnie wie, jak zbudować dobry film o tym dziwacznym cholerstwie, które jest infantylne, głupie, jednocześnie poważne, jednocześnie obrazoburcze, jednocześnie absurdalne do potęgi piątej. To jest pierwsza dobra animacja, którą przypominam w nowej serii, gdzie będę właśnie o dobrych filmach mówił, które dawno, dawno temu gdzieś do kin trafiły, a może o nich trochę zapomnieliśmy.
Be back here with my crown in exactly ten days. He can do it in nine, eight, seven, six.
SpongeBob Kanciastoporty to bardzo dziwny pomysł na animację. Mamy malutkie miasteczko Bikini Bottoms, które sobie żyje, gdzie mamy Krabby Patty, czyli burgerki, mamy super pana Kraba, który tylko kocha pieniądze, mamy Patryka, Rozgwiazdę, Squidwarda. Te postacie są dwuwymiarowe, to nawet chyba przesada, jednowymiarowe, ale żarty wszystkie zbudowane są na niezwykle nieziemskiej, wręcz optymistycznej naturze dzieciaka, którym jest właśnie SpongeBob, który nieważne co się dzieje, wciąż potrafi być totalnym ułomkiem i nie ma z tym żadnego kompletnie problemu. To jest animacja swoją drogą, która zaczęła swój byt sam koniec lat dziewięćdziesiątych i która szybko stała się kultowa wśród studentów w Stanach Zjednoczonych. Jest to, był to idealny serial, który towarzyszył im, gdy przypalali sobie joinciki, e, i stało się to właściwie kultowe, że oglądanie zachowania Patryka i e, SpongeBoba podczas palenia trawy. Co ciekawe, pojawiły się oczywiście też teorie o tym, że SpongeBob i Patryk zachowują się właśnie tak, jak zachowują się osoby upalone i że to jest taka podprogowa propaganda. Serio były takie e, kontrowersje. Inną kontrowersją słynną SpongeBoba, która wyszła już oczywiście po filmie, a zaraz do filmu przejdziemy, było to, że gdy nagle powstała zwykła reklama i śpiewały sobie postacie We Are Family, to konserwatywni pastorzy w Stanach Zjednoczonych zaczęli krzyczeć, że to jest promocja homoseksualizmu i że nie mogą się na to zgodzić, ponieważ SpongeBob e, promuje homoseksualizm. Ameryka wiadomo jak jest.
Ale dobra, olejmy kontrowersję. Chodźmy do tego dwa tysiące czwartego roku. Jak do tego doszło, że ten film wyszedł? Otóż Steven Hillenburg, czyli twórca, scenarzysta, reżyser, miał propozycję cały czas od, od e, wytwórni. Słuchaj, zrób film, ej, słuchaj, zrób film. I odmawiał. Jeden, drugi, trzeci, dziesiąty raz. Głównie odmawiał dlatego, że bardzo mu zależało po pierwsze na charakterze, po drugie, żeby to zrobić po swojemu. O co chodzi po swojemu? On robił tych odcinków ponad sześćdziesiąt rocznie, więc był mega przemęczony tym tempem pracy i nawet zawiesił pracę nad serialem, gdy pracował nad filmem i potem nad promocją filmu. Powiedział, że tego jest za dużo i że w ten sposób spadnie jakość filmu. To była jedna rzecz. Druga rzecz to było zachowanie pewnego charakteru SpongeBoba, czyli tego, że film nie będzie próbował być, jakby to ładnie <laughs> powiedzieć, fabularny i mieć sens. I dopiero po którymś razie, nie wiem, tutaj różne plotki są, pewnie kilkanaście razy, to jest najbliższa, zgodził się, był, został producentem, reżyserem, współscenarzystą y, filmu. I filmu, który miał tak niezwykle ważną fabułę, że wreszcie Planktonowi się udaje, tak jakby raz mu tylko się udało, czyli Krab i jego Krabby Patty zamknięte, wykrada super tajny przepis, a jedyną nadzieją jest SpongeBob z Patrykiem, którzy ruszają do Shell City, czyli do miasta muszelek i tylko tam znajdą koronę króla Neptuna i jak mu ją zwrócą, no to król Neptun jakoś coś tam przywróci.
I will rule the world! <laughs>
Well, good luck with that.
I tutaj fabuła wydaje się taka jak w dwudziestodwuminutowym odcinku i spokojnie to mógłby być dwudziestodwuminutowy odcinek. I to jest pierwszy krok do zrozumienia fenomenu tego filmu jako czegoś znakomitego, jako dobrej animacji. Że nie próbował nam dać czegoś innego. To jest po prostu jeden odcinek. Jakbyś oglądał sobie mm, seryjkę SpongeBoba i leciałoby tam pierwszy, drugi sezon i nagle wleciałby w którymś momencie po prostu cały film fabularny i lecimy dalej, nie zauważyłbyś różnicy. Wszystko byłoby idealnie tym samym rytmem, te same głosy wróciły, ci sami aktorzy i ten sam schemat totalnej absurdalności, plus bardzo ważny element animacji. I to jest druga rzecz, którą niestety zawiódł tegoroczny film o SpongeBobie, który wyszedł na Netflixie. SpongeBob od początku miał te elementy, nazwijmy to trochę body horroru, że nasze postacie nagle dostawały wielgachnych zmarszczek pod oczami, nagle się wykrzywiały, nagle były brzydkie do bólu, jak się budziły rano i tak dalej. Było tego za dużo i to było... To było wręcz momentami takie niewygodne, ale o to chodziło, że mamy tak radosną, piękną postać, która nagle staje się jako... To jest animacja końcówki lat dziewięćdziesiątych, gdzie mieliśmy tego tchórzliwego psa, gdzie mieliśmy kurę i kurczaka. To jest ten To D N A, które stworzyło nam te dziwne bajeczki, które idealnie oddawały tę epokę w animacji, które dawały jej ducha, że gdybyśmy tego nie dostali, no to no to SpongeBob nie byłby SpongeBobiem. To, to niestety dostalibyśmy po prostu słodką wersję, która mogłaby sobie polecieć dla, dla dzieci do pięciu lat, ale nie byłoby tego elementu, który sprawia, że trzydziestolatek z blancikiem albo po prostu banda dwudziestoletnich studentów wsiada i śmieje się do rozpuku ze SpongeBoba.
What is it?
The paddy wagon. Sesame seed finish. Steel belted pickles. And under the hood?
Wow.
Yeah. Wow.
Zatem Hillenburg po prostu postawił na więcej tego, ja to nazywam body horroru w wersji SpongeBob, bo przecież dostajemy naszych głównych bohaterów, którzy tu są zmiażdżeni, tu są splaszczeni. Mi bardzo to przypomina Toma i Jerry i wydaje mi się, że odwołanie do klasyki animacji i klasyki slapsticku jest tutaj jak najbardziej na miejscu. To jest kolejny, to jest trzeci element, który czyni ze SpongeBoba filmu z dwa tysiące czwartego roku dobrą animację. Że zachowaliśmy slapstick dokładnie taki, jaki powinien być. Jest głupi, jest przesadzony, jest bardzo dobrze z-, wy-, czasowo zgrany, ten timing jest genialny i dzieją się rzeczy naprawdę porządnie absurdalne.
Are they laughing at us?
No, Patrick. They're laughing next to us.
Czwartą zaś rzeczą jest zachowanie charakterów postaci. To znowu nie wyszło w tym nowym filmie, ponieważ zaczęliśmy próbować rozwijać je. Esencją, ja wiem, że to dziwnie brzmi, uwaga, uwaga, esencją e, tej animacji jest to, że postacie się nie rozwijają. Jak spojrzycie na dziesiąty i pierwszy sezon, to nie będzie tak, że SpongeBob nauczył się i teraz jest mądrzejszym człowiekiem, który dojrzał i tak dalej. Nie, nie, nie. On jest dalej tak samo naiwny, głupiutki i tak dalej. I tutaj zachowujemy dokładnie ten sam element. On na początku wkurza się, że nie został menedżerem e, drugiej knajpy pana Kraba, i na końcu mamy przepiękne wyśmianie tego, że animacje z reguły mówią, no ja przeżyłem bardzo dużo i teraz już rozumiem, że nie muszę zostać menedżerem, ponieważ e, ta po, moja podróż mnie zmieniła. I on się po prostu z tego śmieje, bo przecież tak naprawdę marzę o tym, żeby być menedżerem. I to dotyczy innych postaci, bo pan Krab, który tutaj cudownie daje mu tytuł menedżera nie po to, żeby więcej zarabiał, był mądrzejszy i tak dalej, tylko po to, żeby pod tytułem menedżera robił jeszcze głupsze rzeczy, mył mu buty, e, sprzątał u niego w mieszkaniu i tak dalej. I to jest pan Krab, takiego jakiego znamy z animacji. Gdy w filmie z dwa tysiące drugiego dostajemy wersję, że pan Krab się nauczył i że e, SpongeBob jest jego ważnym przyjacielem i nie są dla niego ważne pieniądze, to ja się pukam w czoło. I to jest kolejna ważna rzecz, że dzięki zachowaniu charakteru, gdy próbujemy zrobić adaptację i przełożenie animacji dwudziestominutowej na e, półtora godzinny film, musimy zapamiętać o tym, kogo robimy i dla kogo robimy ten film.
What inspired you to build a second Krusty Krab right next door to the original?
Money.
Cóż zatem odróżnia ten film pełnometrażowy z dwa tysiące czwartego od serialu i co czyni go lepszym? Otóż moja odpowiedź jest, że nic nie czyni go lepszym. Moim zdaniem ten film nie jest lepszy od serialu, tylko idealnym jest połączeniem. Oczywiście tym, co mogłoby sprawić, że poszedłeś do kina, to to, że widzisz, że David Hasselhoff ma małą rulkę. Usłyszysz Scarlett Johansson. Pojawi się jeszcze kilku innych, na przykład Jeffrey Tambor ma bardzo fajną rulkę, ale poza tym nie. I czasem to wystarczy. I o tym jest właśnie ta seria. Nie każda animacja musi być znakomita, musi być mądrzejsza, lepsza, genialniejsza. Czasem półtorej godziny, które po prostu spędzasz binge'ując serial, oglądając pięć odcinków, albo oglądając jeden film w e, kinie, to jest wystarczające. W latach osiemdziesiątych bardzo dużo animacji serialowych przechodziło na filmy i potem, jeżeli nie wychodziło im, no to cięli ten film i robili z tego cztery odcinki serialu. I jeżeli cztery odcinki serialu dało się obejrzeć w ramach sezonu, to był znak, że to jest dobry <laughs> film. Jeżeli nie, to nie. I tyle.
Hooray for SpongeBob!
Tak zatem prezentuje się moja szybka analiza i przypomnienie, moim zdaniem troszeczkę zapomnianego klasyka, który jest po prostu dobrą animacją, który rusza z naszą nową serią, gdzie będę wracał do zapomnianych lub mniej zapomnianych filmów animowanych, które nie lecą obecnie w kinie, a które leciały kiedyś. Nie ma tutaj klucza, wybieram to, co akurat przypomniało mi się, co jest bliskie mojemu sercu, dlatego to wy też będziecie decydować o tym, co pojawi się na tym kanale. Możecie komentować o zapomnianych animacjach, o animacjach, które są po prostu dobre. To nie wszystko musi być najlepsze lub najgorsze, czasem bycie pośrodku jest idealne, zatem czekam na wasze komentarze. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, do szukania tych dobrych animacji. Po prostu podzielmy się nimi i twórzmy wspaniałą listę, że każdy będzie mógł znaleźć coś dla siebie. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału i my widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie.